A dzisiaj mam dla Was przepis na pyszne, proste w przygotowaniu ciasto z malinami. Koniecznie zapiszcie przepis, dokładną ilość składników jak zawsze znajdziecie w opisie pod filmem. Nowych widzów oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Wszystkie składniki na ciasto mam w temperaturze pokojowej. Potrzebujemy 3 jajka, szklankę maślanki, pół szklanki oleju oraz 3/4 szklanki cukru. Wszystko razem krótko mieszamy za pomocą trzepaczki. Pamiętajcie, żeby tych ciast długo nie mieszać, bo później może wyjść zakalec. Następnie dodajemy 2 łyżeczki proszku do pieczenia oraz 2,5 szklanki mąki pszennej. Ja mąkę dodaję partiami, żeby łatwiej było to mieszać, ale też pamiętajcie o tym, że mieszamy krótko. Ta masa nie musi być jednolita, ważne, żeby nie było widać suchej mąki. I przelewamy ciasto do keksówki. U mnie jest keksówka o wymiarach 30 na 11 cm. Na wierzch wykładamy owoce, u mnie to są maliny, część jest świeżych, część mrożonych. Można również użyć innych owoców. Na wierzch również sprawdzi się kruszonka, jeżeli ktoś lubi, można sobie dodatkowo ją przygotować. Ciasto wkładamy do nagrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni i pieczemy do tak zwanego suchego patyczka około 50 minut. Gotowe pudrujemy lub lukrujemy i zajadamy. Smacznego!